Czy wiedziałeś, że w twojej kuchni mogą być ukryte tajemnice, jak w prostszy i bardziej naturalny sposób kontrolować cukrzycę niż sobie wyobrażasz? Większość osób uważa, że kontrola glikemii zależy wyłącznie od leków, ale to dalekie od prawdy. Istnieje bardziej dostępne i potężne rozwiązanie niż kiedykolwiek myślałeś. Niektóre warzywa, które łatwo znajdziesz i prawdopodobnie nie zdajesz sobie sprawy z ich potencjału. Te 7 warzyw może całkowicie odmienić twoje zdrowie, a nikt do tej pory ci o tym nie mówił. Chcesz odkryć, jak prosta zmiana w diecie może zrewolucjonizować kontrolę cukrzycy? Przygotuj się na poznanie pokarmów, które kontrolują cukrzycę w zaskakujący i szybki sposób. Numer 7. Szpinak. Kiedy mowa o pokarmach kontrolujących cukrzycę, szpinak zasługuje na absolutne wyróżnienie. Bogaty w magnez, to warzywo bezpośrednio pomaga poprawić wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu 2. Magnez zawarty w szpinaku pomaga organizmowi efektywniej wykorzystywać insulinę, co oznacza, że dodając szpinak do swojej diety, przyczyniasz się do lepszej kontroli poziomu glukozy we krwi. Prosty talerz gotowanego szpinaku może być praktycznym krokiem w tym kierunku. Inną ważną korzyścią szpinaku dla osób zmagających się z cukrzycą jest błonnik. Błonnik pokarmowy spowalnia trawienie, co pozwala cukrowi być wchłanianym w wolniejszy i bardziej stopniowy sposób, co zapobiega gwałtownym skokom glukozy po posiłkach. Włączenie szpinaku do zup lub smażonych potraw gwarantuje, że twój posiłek będzie nie tylko odżywczy, ale także pomoże stabilizować poziom cukru we krwi przez cały dzień. Szpinak ma również pozytywny wpływ na ogólny stan zdrowia osób z cukrzycą typu 1. Chociaż te osoby są zależne od insuliny, włączenie do diety pokarmów bogatych w składniki odżywcze, takich jak szpinak, może poprawić reakcję organizmu na leczenie i pomóc w utrzymaniu równowagi poziomu glukozy. Spróbuj dodać szpinak do zielonych soków lub jako nadzienie do pełnoziarnistych naleśników. To praktyczne sposoby na włączenie większej ilości tego warzywa do codziennego życia bez dużego wysiłku. Dla tych, którzy chcą kontrolować cukrzycę i jednocześnie schudnąć lub utrzymać zdrową wagę, szpinak jest wielkim sprzymierzeńcem. Z bardzo małą ilością kalorii i wysoką koncentracją składników odżywczych jest idealny dla osób dążących do zbilansowanej diety. Jedną z rad jest użycie go w świeżych sałatkach z cytryną i oliwą z oliwek lub nawet zmieszanie go w koktajlach, które można spożywać w ciągu dnia, aby zapewnić sobie bogatą i funkcjonalną dietę. Szpinak nie tylko pomaga kontrolować cukrzycę, ale także zapobiega komplikacjom związanym z chorobą, takim jak problemy sercowo-naczyniowe. Oprócz utrzymywania poziomu glukozy pod kontrolą, poprawia zdrowie serca i krążenie krwi. Włączając szpinak do swojej diety, chronisz swoje ciało przed wieloma przyszłymi problemami. Wszystko w sposób naturalny i skuteczny. Numer 6. Brokuły. Brokuły to prawdziwa naturalna tarcza dla osób żyjących z cukrzycą. Bogate w sulforafan, potężną substancję, działają bezpośrednio na obniżenie poziomu glukozy, zwłaszcza po posiłkach. Wyobraź sobie, że możesz dodać to warzywo do codziennych posiłków i odczuć pozytywny wpływ na kontrolę cukrzycy. Łatwe do przygotowania. Brokuły można gotować na parze lub lekko podsmażyć, gwarantując smaczne i funkcjonalne danie. Co więcej, brokuły mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że są trawione wolniej i bardziej stopniowo. To dobra wiadomość, szczególnie dla osób borykających się z gwałtownymi wzrostami poziomu glukozy. W przeciwieństwie do innych pokarmów, które szybko podnoszą poziom cukru we krwi, brokuły utrzymują ten proces pod kontrolą. Mogą być idealnym dodatkiem do dań z białkiem, zapewniając pełnowartościowy i korzystny posiłek. Kolejnym ważnym czynnikiem jest to, że brokuły są doskonałym źródłem błonnika. Ten błonnik pomaga regulować wchłanianie glukozy, co sprawia, że poziom cukru we krwi jest bardziej stabilny przez cały dzień. Włączenie brokułów do codziennych posiłków, takich jak sałatki czy smażone potrawy, to praktyczny sposób na dbanie o zdrowie bez komplikacji. Nie potrzeba wiele, trochę oliwy i czosnku i gotowe. Masz danie, które dba o twój poziom glukozy. A to nie wszystko. Brokuły to również silny środek przeciwzapalny. Osoby z cukrzycą często borykają się z przewlekłymi stanami zapalnymi, a spożywanie warzyw takich jak brokuły pomaga zwalczać ten proces. Sulforafan, obecny w dużych ilościach, chroni komórki przed uszkodzeniami, przyczyniając się do lepszego zdrowia w dłuższej perspektywie. Przygotowanie zupy brokułowej z innymi warzywami, które kontrolują cukrzycę, może być smacznym i skutecznym sposobem na skorzystanie z tego efektu. W praktyce brokuły pasują do wielu codziennych przepisów. Spróbuj dodać je do wytrawnej tarty lub do pełnoziarnistych makaronów. Nie musi być skomplikowane, aby było zdrowe. Włączając to warzywo do swoich posiłków, robisz ważny krok w kierunku utrzymania poziomu glukozy pod kontrolą i poprawy jakości swojego życia. Numer 5. Bakłażan. Bakłażan to doskonały wybór dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Bogaty w błonnik spowalnia wchłanianie cukru w jelitach, co jest kluczowe dla utrzymania stabilnych poziomów glukozy. Proces ten pomaga unikać nagłych skoków poziomu cukru we krwi po posiłkach, co jest szczególnie korzystne dla osób z cukrzycą typu 1 lub typu 2. Włączenie bakłażana do codziennych potraw może być prostym, ale skutecznym sposobem na zrównoważenie poziomu cukru we krwi bez większych komplikacji. Oprócz tego, że jest dobrym źródłem błonnika, bakłażan jest również bogaty w przeciwutleniacze. Te związki chronią komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi stanami zapalnymi i stresem oksydacyjnym, które są częstym problemem u osób z cukrzycą. Przewlekłe stany zapalne mogą utrudniać kontrolę glikemii, dlatego spożywanie warzyw takich jak bakłażan jest naturalnym sposobem walki z tym problemem. Prostym i funkcjonalnym daniem byłby pieczony bakłażan z ziołami i oliwą z oliwek, który oprócz tego, że smakuje wyśmienicie, oferuje wszystkie te korzyści. Kolejnym pozytywnym aspektem bakłażana jest jego niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powoduje on szybkich wzrostów poziomu glukozy we krwi. To kluczowe dla osób, które muszą nieustannie monitorować poziom cukru. Spożywanie produktów o niskim indeksie glikemicznym, takich jak bakłażan, pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy przez cały dzień. Praktycznym przykładem może być dodanie bakłażana do smażonych warzyw, co zapewni lekki i zrównoważony posiłek. Jeśli szukasz sposobu na kontrolę wagi, jednocześnie dbając o cukrzycę, bakłażan może być doskonałym sprzymierzeńcem. Ponieważ ma mało kalorii i jest bogaty w błonnik, promuje uczucie sytości, co pomaga unikać nadmiernego spożycia pokarmów. To szczególnie ważne dla osób borykających się z przyrostem masy ciała, co może pogorszyć oporność na insulinę. Włączenie bakłażana do sałatek lub zup to skuteczny sposób na utrzymanie zrównoważonej i zdrowej diety. Wszechstronność bakłażana to kolejny atut. Może być stosowany w różnych daniach, od prostych grillowanych potraw po bardziej wyszukane przepisy, takie jak lasagne czy tarty. Jego tekstura i łagodny smak dopasowują się do różnych przygotowań, co ułatwia jego włączenie do diety skoncentrowanej na kontroli glukozy. Przygotowanie go z minimalną ilością przypraw i upieczenie w piekarniku daje smaczne, praktyczne danie pełne korzyści zdrowotnych. Numer 4. Jarmuż. Jarmuż to proste warzywo, ale ma potężny wpływ na kontrolę cukrzycy. Bogaty w magnez pomaga poprawić wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu 2. Włączenie jarmużu do regularnej diety pozwala organizmowi lepiej reagować na insulinę, pomagając utrzymać poziom glukozy pod kontrolą. Niezależnie od tego, czy jest spożywany na surowo w sałatkach, czy smażony z oliwą, jarmuż to praktyczny i skuteczny sposób na regulację poziomu cukru we krwi.
Co więcej, jarmuż jest niezwykle bogaty w błonnik, co przynosi dodatkowe korzyści. Błonnik ten spowalnia trawienie węglowodanów, co zapobiega szybkiemu wchłanianiu cukru. Dzięki temu poziom glukozy we krwi wzrasta stopniowo i w kontrolowany sposób. Dobrym przykładem jest dodanie jarmużu do zielonych soków, co zapewnia wolniejsze trawienie i naturalną stabilizację poziomu glukozy po posiłkach. Innym ważnym punktem jest to, że jarmuż jest doskonałym źródłem witaminy C, która również odgrywa rolę w kontroli glukozy. Badania pokazują, że witamina C może pomóc obniżyć poziom cukru we krwi, a także wzmocnić układ odpornościowy. Przygotowanie świeżej sałatki z jarmużu z cytryną to prosty sposób na skorzystanie zarówno z magnezu, jak i witaminy C, maksymalizując korzyści zdrowotne dla osób zmagających się z cukrzycą. Oprócz pomagania w kontroli poziomu glukozy, jarmuż jest pełen przeciwutleniaczy, które chronią organizm przed uszkodzeniami spowodowanymi stanami zapalnymi, powszechnymi u osób z cukrzycą. Regularne spożywanie jarmużu wzmacnia naturalne mechanizmy obronne organizmu i pomaga zwalczać stany zapalne, które mogą pogłębiać insulinooporność. Dodanie jarmużu do zup lub smażonych potraw to smaczny sposób na dostarczenie organizmowi niezbędnych przeciwutleniaczy. Jeśli martwisz się o wagę, jarmuż może być świetnym sojusznikiem. Jest niskokaloryczny, ale bogaty w składniki odżywcze, co pomaga wywołać uczucie sytości bez zwiększania ilości spożywanych kalorii. To istotne dla osób, które chcą kontrolować wagę, ponieważ nadwaga może nasilić insulinooporność. Praktyczną radą jest używanie jarmużu jako bazy do soków detoksykujących lub lekkich wrapów, które są nie tylko smaczne, ale także pomagają kontrolować apetyt. Numer 3. Marchew. Marchew, mimo swojego słodkiego smaku, jest doskonałym sprzymierzeńcem w kontrolowaniu cukrzycy. Chociaż wiele osób kojarzy słodycz z podnoszeniem poziomu glukozy, marchew ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powoduje gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi. To warzywo można spożywać na surowo w sałatkach, starte w potrawach lub gotowane jako dodatek. Regularne spożywanie marchwi może pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu glukozy, nie zakłócając kontroli cukrzycy. Inną ważną zaletą marchwi jest jej bogactwo w błonnik. Błonnik jest kluczowy w spowalnianiu trawienia węglowodanów, co pomaga uniknąć gwałtownych wzrostów poziomu glukozy po posiłkach. Włączenie marchwi do diety, czy to w sokach, przekąskach, czy głównych daniach, Zapewnia wolniejsze wchłanianie cukrów, co ułatwia kontrolę glikemii. Prostym pomysłem jest jedzenie surowych marchewek jako przekąski między posiłkami. Oprócz błonnika marchew jest bogata w beta-karoten, przeciwutleniacz, który po przekształceniu w organizmie staje się witaminą A. Ten przeciwutleniacz odgrywa kluczową rolę w ochronie komórek przed uszkodzeniami spowodowanymi stresem oksydacyjnym, co jest częstym problemem u osób z cukrzycą. Dla osób lubiących proste przepisy, pieczona marchew z ziołami w piekarniku to doskonały sposób na codzienne spożycie tego warzywa pełne smaku i korzyści zdrowotnych. Witamina A, pochodząca z beta-karotenu zawartego w marchwi, jest również niezbędna dla zdrowia oczu, co jest szczególnie istotne dla osób z cukrzycą. Problemy ze wzrokiem, takie jak retinopatia cukrzycowa, to częste komplikacje tej choroby, a włączenie do diety pokarmów bogatych w witaminę A, takich jak marchew, może pomóc chronić oczy. Włączenie tego warzywa do zup lub nawet puree to smaczny sposób na dbanie o zdrowie oczu, jednocześnie kontrolując poziom glukozy. Dla osób pragnących utrzymać wagę pod kontrolą marchew jest doskonałym sprzymierzeńcem. Z niską zawartością kalorii i wysoką zawartością błonnika marchew sprzyja uczuciu sytości, co pomaga uniknąć nadmiernego spożycia jedzenia. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, ponieważ kontrola masy ciała bezpośrednio wpływa na poprawę wrażliwości na insulinę. Przygotowanie świeżej sałatki startej marchwi, oliwy i cytryny może być szybką i odżywczą opcją na opanowanie głodu. Numer 2. Papryka. Papryka to jedno z najbardziej wszechstronnych i korzystnych warzyw dla osób starających się kontrolować cukrzycę. Bogata w błonnik i witaminę C, pomaga regulować poziom glukozy we krwi i poprawia wrażliwość na insulinę. Jest to szczególnie pomocne dla osób z cukrzycą typu 2, ponieważ ułatwia naturalną kontrolę glikemii. Włączenie papryki do sałatek, smażonych potraw lub dań z grilla to łatwy sposób na uzyskanie tych korzyści bez drastycznych zmian w codziennej diecie. Błonnik zawarty w papryce bezpośrednio wpływa na proces trawienia, spowalniając wchłanianie węglowodanów i zapobiegając skokom glukozy po posiłkach. Ten efekt jest kluczowy dla utrzymania stabilnego poziomu glukozy przez cały dzień. Przygotowanie papryki na grillu lub pieczenie jej jako dodatek do dań głównych to doskonały sposób na zapewnienie zbilansowanej diety bogatej w błonnik, co przyczynia się do lepszej kontroli cukrzycy. Oprócz błonnika, papryka jest doskonałym źródłem witaminy C, która również pomaga poprawić wrażliwość na insulinę. Witamina C ma zdolność obniżania poziomu glukozy we krwi, jednocześnie wzmacniając układ odpornościowy. Aby zmaksymalizować ten efekt, spożywanie surowej papryki w sałatkach lub jako dodatek do kanapek to praktyczna i odżywcza opcja, która dodatkowo chroni przed infekcjami i pomaga utrzymać organizm w równowadze. Likopen, przeciwutleniacz obecny głównie w czerwonej papryce, to kolejny silny sprzymierzeniec w walce z zapaleniami. Osoby z cukrzycą często borykają się z przewlekłymi stanami zapalnymi, a pokarmy bogate w przeciwutleniacze pomagają chronić organizm przed tym obciążeniem. Smażenie papryki z innymi warzywami, które pomagają kontrolować cukrzycę, jak bakłażan czy cukinia, to sposób na przygotowanie smacznych i skutecznych posiłków, które zwalczają zapalenia. Kolejnym istotnym czynnikiem jest to, że papryka ma bardzo mało kalorii, co czyni ją idealnym warzywem dla osób, które muszą utrzymać wagę pod kontrolą. Kontrola wagi jest bezpośrednio związana z poprawą wrażliwości na insulinę, co czyni paprykę świetnym sprzymierzeńcem dla tych, którzy chcą schudnąć lub utrzymać wagę, jednocześnie kontrolując poziom glukozy. Dodanie jej do różnych potraw, takich jak omlety czy zupy, gwarantuje lekką i bogatą w składniki odżywcze dietę. Numer 1. Cukinia. Cukinia to warzywo o wielu korzyściach dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Jej niski indeks glikemiczny sprawia, że nie powoduje gwałtownych skoków poziomu glukozy we krwi, co jest kluczowe zarówno dla osób z cukrzycą typu 1, jak i 2. To lekkie warzywo można łatwo włączyć do różnych przepisów bez znaczącej zmiany smaku potraw. Niezależnie od tego, czy jest gotowana, pieczona czy smażona, cukinia to wartościowa opcja, którą można regularnie spożywać bez podnoszenia poziomu cukru we krwi. Włączenie tego warzywa do codziennych posiłków pomaga utrzymać poziom glukozy pod kontrolą. Kolejną zaletą cukinii jest jej wysoka zawartość błonnika. Błonnik spowalnia proces trawienia węglowodanów, co sprawia, że cukier jest wchłaniany wolniej przez organizm. Dzięki temu unika się gwałtownych wzrostów poziomu glukozy po posiłkach, co jest częstym problemem u osób z cukrzycą. Dobrym pomysłem jest przygotowanie cienko pokrojonej cukinii w piekarniku, co zapewnia lekki i zdrowy dodatek, który dostarcza organizmowi błonnika bez większych trudności. Cukinia jest także bogata w wodę, co przyczynia się do nawadniania organizmu i wspomaga uczucie sytości. Dla osób, które muszą kontrolować wagę, jest to kluczowy punkt, ponieważ nadwaga jest bezpośrednio związana z insulinoopornością. Spożywanie cukinii w zupach lub lekkich, smażonych potrawach może pomóc uniknąć nadmiernego spożycia kalorii, nie rezygnując z uczucia sytości. Dzięki temu cukinia jest doskonałym wyborem dla tych, którzy chcą kontrolować apetyt, jednocześnie utrzymując stabilny poziom glukozy. Cukinia zawiera również przeciwutleniacze, które chronią komórki organizmu przed stresem oksydacyjnym, co jest częste u osób z cukrzycą. Przeciwutleniacze obecne w cukinii pomagają zwalczać stany zapalne, które mogą pogarszać powikłania związane z chorobą. Grillowanie cukinii z odrobiną oliwy i ziół to smaczny sposób na skorzystanie z tych korzyści. Włączenie tego warzywa do codziennej diety to skuteczny sposób na ochronę organizmu przed stanami zapalnymi. Ponadto cukinia jest niezwykle wszechstronna w kuchni, co pozwala na jej wykorzystanie w wielu różnych przepisach. Od świeżych sałatek po bardziej wyszukane dania, takie jak lasagne z cukinii, to warzywo oferuje mnóstwo możliwości. Zastąpienie tradycyjnych makaronów plasterkami cukinii to doskonały sposób na zmniejszenie spożycia węglowodanów bez rezygnacji z ulubionych potraw. Taka prosta zmiana może pomóc w naturalny i skuteczny sposób kontrolować poziom glukozy. Cukinia to lekkie warzywo, które można spożywać w większych ilościach bez dodawania wielu kalorii do diety, co ułatwia kontrolę wagi. Utrzymanie zdrowej masy ciała jest niezbędne do poprawy reakcji organizmu na insulinę, co bezpośrednio przyczynia się do lepszego zarządzania cukrzycą. Dodanie cukinii do smażonych potraw z innymi warzywami, które pomagają kontrolować cukrzycę, takimi jak szpinak czy brokuły, to inteligentny sposób na stworzenie odżywczych posiłków, które zaspokoją apetyt i pomogą utrzymać stabilny poziom glukozy. Włączenie cukinii do regularnej diety to skuteczny sposób na poprawę kontroli cukrzycy. Łącząc ją z innymi warzywami o niskim indeksie glikemicznym, dostarczysz swojemu organizmowi niezbędnych składników odżywczych, które pomogą utrzymać stabilny poziom glukozy. Już wiesz, co musisz zrobić. Teraz, kiedy odkryłeś 7 warzyw, które mogą zmienić sposób, w jaki kontrolujesz cukrzycę, decyzja należy do ciebie. Czy nadal będziesz ignorować siłę dostępnych dla ciebie produktów, czy zaczniesz działać teraz i zmienisz swoje zdrowie? Moment na zmianę jest dziś, a ty masz już niezbędną wiedzę. Cukrzyca nie musi kontrolować twojego życia. Możesz kontrolować cukrzycę, dokonując właściwych wyborów. Pytanie brzmi, kiedy zaczniesz wprowadzać te warzywa do swojej codziennej diety? Czy jesteś gotów wypróbować je i zobaczyć wyniki na własne oczy? Zmiana zaczyna się w twojej kuchni, a to prostsze niż myślisz. Jeśli chcesz dalej uczyć się, jak poprawić kontrolę nad cukrzycą i zapewnić sobie lepszą jakość życia, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Nie odkładaj na później tego, co już teraz może zacząć zmieniać twoje życie.